Witam w pierwszym, właściwie to drugim, ale odcinek próbny się nie liczy, więc witam w pierwszym odcinku. Yy, zagrajmy w S C P Containment Breach. Pierwsze co zrobiłem, gdy włączyłem grę, to ściszyłem muzykę, żeby nie było jak na odcinku próbnym, że mnie nie słychać. I zwiększyłem sobie czułość myszki. Mam nadzieję, że nie za dużo. Dobra. Mamy opcję. Klikamy New Game. Nazwa jak zwykle S C P. To można usunąć. No to dobra, S C P. Tak, intro weźmiemy, dlatego że w odcinku próbnym się nie liczyło. Yy, napisy macie w adnotacjach, w sensie tłumaczenie. I mapseed, niech będzie. Yy, kon... Czekaj, Konstantynopol. Dobrze napisałem? Konstantynopol, tak, dobra. Zaczynamy. Dobra. Pamiętacie, jak wczoraj mówiłem, <laughs> znaczy wczoraj, <laughs> co ja gadam. E, w poprzednim odcinku mówiłem o tym, że e, gra straszy pierwszy raz, że tak słyszałem. Gówno prawda. E, właśnie teraz mi się ręce trzęsą, choć jeszcze nie zacząłem. Witam z powrotem, nie uwierzycie, ale przez chwilę miałem jeden F P S. Teraz też nie mam zbyt du-, dużo, bo tylko dwadzieścia osiem, no dobra, trzydzieści, dwadzieścia sześć i tak dalej. Tak mi skacze cały czas. Dobra. Napisy macie w anotacjach, możecie sobie zatrzymać jak chcecie. I teraz powinien wziąć, no chodź. No, no nareszcie.
They've got some work for you. Please step out of the cell. Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Masz broń i myślisz, że taki kozak jesteś. No dobra, jesteś jeszcze ciut wyższy, na to wygląda. To nie czyni z ciebie kozaka. Mam nadzieję, że tym razem będzie mnie słychać. Taka ciekawostka, ten koleś tam, to jest ten, co gada przez interkom.
Here we are. Get in there and follow the instructions from the intercom, and you'll probably be fine.
Aha. Oczywiście.
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber. Please approach S C P one seven three for testing. Uh, there seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with S C P one seven three and...
Nie wiem, mam strasznie Inny. W sumie gdybym go nie znał, to pewnie by pokój, jak poprzednim razem ominąłem.
I think the shortest way out is through the southeast wing.
Tutaj na sto procent będzie jeden siedem trzy.
Follow me.
Jeszcze go nie było.
The site is experiencing multiple Kier and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
W poprzednim odcinku tego nie zauważyłem. Nie słyszałem, znaczy się. Ale słychać tego jeden siedem trzy, jak on się porusza. Jak nagrywałem, to w ogóle tego nie słyszałem. No nie! Znowu ten pokój. Wy sobie, wy sobie ze mnie żartujecie. I znowu ten ciota. Misiek, kurna. Zamykaj drzwi. Ej. Tak, słyszałem, słyszałem ciotę. Gdzie? A. Dobra. Przełykamy ślinę, idziemy. Się boi. A, matko. Kolejny jego respawn. Ja pier... Okej. On miał być za szybką, nie przed szybką. On otworzył sobie drzwi. Cwanie. Łamie karki i myśli, że taki kozak jest. Myślę, że ten odcinek też będzie nudny. Przełykamy jeszcze raz silne. O! Kurde, karty nie mam. Nie wziąłem z tamtego pomieszczenia, bo ten cwaniak tam był. Um, to najlepsze S C P, jakiego można tu spotkać. Ulepsza nam przedmioty. Kaczka. Wirus. Czyżby znowu był ten, ten, ten anorektyk? Nie. Jest. Ale głupio zrobiłem. Gdyby tutaj teraz stał, to już by było po mnie. Matko. Tutaj często chodzi ten staruszek.
Tędy. Ja się najbardziej boję. Nie wiem, nie, nie wiem czemu. To jest najstraszniejszy S C P. Przecież nigdy go jeszcze nie spotkałem na szczęście. Ale wiem, że nagrywając jest to nieuniknione. Mam nadzieję, że będziecie mnie pocieszać w komentarzach, że wcale nie jest taki straszny czy coś. Bardzo by mnie to pocieszyło. I bardzo by mi się to przydało. Jeżeli go spotkam, to mam nadzieję, że w jakimś odcinku specjalnym, gdzie będzie jakiś specjalny gość. Wtedy by było mniej strasznie, myślę. O.
Mobile Task Force Unit Nine-Tailed Fox has entered the facility.
O, kogoś strzelanina,
All remaining survivors are advised to stay in an evacuation shelter or any other safe area until the unit has secured the facility.
A nie, sorry, sorry, jednak nie, jednak nie.
We'll start escorting personnel out when the escaped S C Ps have been recontained.
Tam będzie ten jaszczur, co rozwala wszystko, co się da. Czy jakoś tam. Zresztą nie, nie, nie znam tego S C P. Czytam tylko po, te po polsku i... Pierdół! A, wiedziałem. You will not go out. You are not going out. Patrzcie, tym razem zrozumiałem. Jak oglądałem na filmikach, to nic, za nic nie mogłem zrozumieć. Tego nie będę wam tłumaczył. Szczerze mówiąc, sam tego nie rozumiem. O co chodzi z tym S C P. Wiem, yy, po samej nazwie gad trudny do zniszczenia można stwierdzić, że to jakiś niezniszczalny gad. Jakaś jaszczurka. Niestety na żadnej stronie nie znalazłem polskiego jej opisu. Ale jestem tak słaby z angielskiego, że wiecie, to cudem udało mi się przetłumaczyć to, co już tłumaczyłem. A tu muszę uważać, bo tu też często jest jakiś misiek. Nie jestem pewien, ale to chyba jest klucz, który otwiera wszystko, tylko że ma taką, taki skutek uboczny, że jak... Yy, no to to, co w poprzednim odcinku było. Yy, że jak się otworzy drzwi, to najpierw trzeba przejść przez las. Co to było? Kurde, wierzcie mi lub nie, ale naprawdę się boję, bo
The hell is that? Oh.
Ach, matko. Myślałem, że staruszek, a to on. Ten facio zabija się sam, gdy ten, gdy usłyszy nasze kroki. O, toaleta nie będzie gadać. To jest kolejny S C P, który gada. Coś tam gada w, w stylu I am a boot go monster. Nie, ghost, sorry. I will eat your boot. Czy jakoś tak. <laughs> Nie znam się na angielskim. Ale to będzie oznaczało mniej więcej: jestem tyłkowym potworem. Zjem twój tyłek. Oryginalne, nie powiem. Botko, nie, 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 nie. Ja pierdziu, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tam nie było żadnego S C P K, ale był ktoś groźniejszy. Znaczy groźniejszy. Bardzo groźny. A mianowicie strażnik. Kur. Słyszę tego chama tam na dole. A tam na dole nic nie ma, to... Kurda! Tam misiek, tam strażnik. Strażnik jak nas zauważy, zacznie strzelać, a wtedy my będziemy krwawić, a krwawienie bardzo jest złe. No. Dlatego, że gdy krwawimy, to po pierwsze poruszamy się wolniej. Po drugie, eh, jeżeli mocno krwawimy, to nie jestem pewien, ale chyba nie można, nie można biegać. Nie. To jest żart. Nie zamknąłem za sobą drzwi. Powtarzam błąd. No nie, pamiętacie tego chama.
Hello?
Nie ma tam przynajmniej jeden siedem trzy?
Oh, God.
Nie ma.
How did he get out? Oh, shit. No, no! I saw his...
Może tym razem przynajmniej będę mógł y, zrobić to, co należy.
Get away from me. No, not that.
Mam nadzieję, że nie spojrzy mi w twarz. Jemu nie wolno spojrzeć w twarz. W niego samego można, ale w twarz nie wolno spojrzeć. Poskoczyłem jak, tak, tak samo jak ten y, koleś. Czyli zostaniemy rozczłonkowani. Blokuje mnie. Ty. Nie mogę się ruszyć. Bóg? A, kurde, coś. Dobra. Przełykamy ślinę. I nie patrzymy się, nie patrzymy.
Ej, no what the fuck, nie mogę tego ruszyć. No dobra. Nie jestem pewien, co tu trzeba zrobić tak naprawdę. Wiem tylko tyle, że nie można się na niego patrzeć. On w bardzo bolesny sposób zabija swoje, swoje ofiary, rozczłonkowując je. No, what the fuck? Nic nie mógł... Nic a nic. Ej. No na serio, nie, nie wiem co tu... Nie wiem, co tu się robi. Kurna. Zapiszę i spojrzę na niego, później wczytam. Hello, nie, nie wrzeszczysz? On sobie chodzi. I to może być problem. Kurna. Ale mi serce wali. No fuck! Wiecie co? Ja nie wiem, co tu zrobić. Jeżeli możecie, napiszcie mi w komentarzach. Ja spojrzę na niego twarz i zacznę grę od nowa. Zobaczcie, w jak bolesny sposób nas to coś zamorduje. Dobra, przynajmniej serce już mi przestaje walić, bo już wiem, co się stanie. Nie wiem, czy słyszycie ten dźwięk, ale to jest właśnie dźwięk, jak on wyrywa kończynę. Dobra. Ech, ale gramy osta- ostatni raz, bo będzie już, jeżeli przeżyję, będzie już chyba z dwadzieścia minut. Jak nie pół godziny. Kurna. Map seed die. Oj, nie dziękuję. Się zastanawiam nad seedem S C P jeden siedem trzy. Ale coś sądzę, że to będzie głupi pomysł. Może kiedyś sprawdzę, nie, nie teraz. Dobra. To jaki może być seed? Klawia... Albo nie. Polska. O. Zobaczymy, czy Polska będzie dobrym seedem.
Zobaczymy, jeżeli... Jak teraz, jak już zginę, to już e, będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Kurde, walcie się wy, co mi w, co wmawialiście widzom, co, że tylko pierwszy raz gra jest straszna. Ręce mi się trzęsą, serce waliło. Uff. A tak. Sorry, miałem przecież pomijać yy, ładowania. Witam jeszcze raz.
Please enter the containment chamber.
Przez przypadek niestety w... włączyłem intro. Taka ciekawostka. To właśnie tam jest ten koleś, co gada przez interkom. Dobra. Wracam po intrze. To chciałem tylko tak, żeby na ciekawostkę.
Please approach S C P one seven.
Witam ponownie.
The shortest way out is south.
Uff, naprawdę zaraz będę kończył. Już mi się tyle trzęsą, że...
Follow me.
This is experiencing multiple Kilo and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
Że powiedzicie, że jestem tchórzem. Powiem wam tyle, że macie absolutną rację. Misiek jak zwykle. Idziemy w lewo. W prawo. Jestem leworęczny. O matko. Już nie lubię tego pomieszczenia. Wiesz, to jest kolej, kolejny korytarz. Bądź, bądź za żywiła, nie. Jest, matko, on tam jest, on tam jest. Fuck. Kur, gdzie, gdzie on jest? Walić to, tam nie było karty, tam był tylko ten nawigator. Chociaż w sumie też go powinienem wziąć, ale walić to, nawet nie. Co się... Co to było? Wytłumaczcie mi coś w komentarzach, co, co, to... Co to do cholika... Się wysłowić nie potrafię. Co to do licha było? O, walcie. Dobra, idziemy dalej. Szkoda, że nie mam ten... Pokazałbym to wam chętnie, jak to wygląda. Bo w sumie sam tu nigdy nie byłem. Ciekawe, co tu jest. Znowu.
Nie jestem pewien i też bym was prosił, żebyście mi to powiedzieli w tym. Ja mam kartę! Wracam na ten. Yy, powiedzcie mi w komentarzach, yy, czy nie wolno mi wchodzić do tego pomieszczenia, czy tylko tam do szklanego. Czy w ogóle do... z tym S C P. Dobra, pokażę wam. Aj, niestety nie pokażę wam. Wymaga wyż... lepszej karty. Przykro mi. Kurde. No to chociaż posłuchamy radia. Radio nie działa. Nie mamy baterii. Zapomniałem. A baterie są tam w tym pokoju, które pomijam. Ja pie... Eee... Wiecie co? Ja już będę kończył, bo, bo już dosyć długo się nagrywa. Eee, ale następny odcinek będę zaczynał od tego miejsca. Zapisałem grę. Dobra. Więc trzymajcie się. Mam nadzieję, że się podobało. Do następnego razu. Na razie. Witajcie znowu. Okazało się, że filmik tak naprawdę nie jest zbyt długi, więc na sam koniec pokażę wam jeszcze to i tym miłym akcentem już naprawdę zakończymy. Pokażę wam S C P zero dwanaście. Muszę się śpieszyć, dlatego że jeżeli tu się przebywa zbyt długo, to ten staruszek tutaj przychodzi. A wtedy jest źle. To jest Omnicard? Tak. Dziękuję, to już wszystko, co, chci-, co chciałem. Radio chyba lepszego nic nam nie daje, prawda? Jeżeli daje, to napiszcie w komentarzach, bo będę zaczynał od tego save, save'a następnym razem, nie? To od razu sobie ulepszę rad-, radyjko. Bla, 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 tego też nie będę wam tłumaczył. Hmm, nie możemy tu z tym nic zrobić. What the fuck? Nie ma tu tego! Nie ma tu tego! O, o co tu chodzi? N-, nie kumam.
A, kumam. Potrzeba światła do tego. A żeby było światło, potrzeba je włączyć w odpowiednim pomieszczeniu. Przykro mi, niestety nie pokażę wam tego. Mm, no trudno. Być może w następnych odcinkach znajdę, znajdę jakiś generator czy coś. Będę mógł włączyć światło i przyjść tutaj. Nie do końca zrozumiałem, ale to chyba jest tak, że nie widać... Yy, ja tego nie widzę, jeżeli to nie jest yy, podświetlone. Jeżeli jest ciemno, to ja tego nie widzę. Niewidzialne. O, nic tu nie ma. No to przykro mi. Naprawdę. Ale tym razem już się naprawdę żegnamy. Bye bye.